Dostaliśmy nagrodę, dostaliśmy pieniądze na mosty. Co prawda premier jeszcze nie podpisał, ale no mamy informację, że, że przychodzą.
Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie wszystkich na dziewiątej sesji ósmej kadencji Rady Gminy. Na piętnastu radnych obecnych jest trzynastu, więc nasze obrady będą prawomocne. Witam Pana Wójta, Panią Sekretarz, Panią Skarbnik i sołtysów dziś nie mamy, więc nie będziemy witać. Szanowni Państwo, porządek na dzisiejszy dzień przedstawia się następująco. Punkt pierwszy, otwarcie sesji, stwierdzenie prawomocności obrad, czyli obrady będą prawomocne, bo jest trzynastu radnych. Punkt drugi, zatwierdzenie porządku obrad. Trzeci, podjęcie uchwał w sprawie zmiany uchwały budżetowej Gminy Brzeźnica na rok dwa tysiące dziewiętnasty. Punkt czwarty, zakończenie sesji. Kto jest za takim porządkiem, proszę o podniesienie ręki. I głosujemy na tabletach. Wszyscy radni zagłosowali? <clears throat> Nie wyświetliło się, ale gdzieś to widziałam, że się wyświetla. W takim razie przejdziemy do następnego punktu. Podjęcie uchwał w sprawie i mamy jedną uchwałę. Uchwała numer dziewięć łamane przez osiemdziesiąt przez dwa tysiące dziewiętnaście Rady Gminy Brzeźnica z dnia dwudziestego czwartego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie zmiany uchwały budżetowej Gminy Brzeźnica na dwa tysiące dziewiętnasty rok. Na podstawie artykułu dwieście jedenaście, artykułu dwieście dwanaście, artykułu dwieście dwadzieścia, artykułu dwieście trzydzieści pięć ustawy z dnia dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dziewiątego roku o finansach publicznych oraz artykułu osiemnaście ustęp drugi punkt czwarty i punkt dziewiąty ustawy z dnia ósmego marca dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym Rada Gminy w Brzeźnicy uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. W budżecie Gminy Brzeźnica na dwa tysiące dziewiętnasty rok w zakresie planu dochodów wprowadza się zmiany jak w załączniku numer jeden do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. W budżecie Gminy Brzeźnica na dwa tysiące dziewiętnasty rok w zakresie planu wydatków wprowadza się zmiany jak w załączniku numer dwa do niniejszej uchwały. Paragraf trzy. Różnica pomiędzy planowanymi dochodami i planowanymi wydatkami stanowi planowany deficyt budżetu w kwocie siedemset sześćdziesiąt jeden tysięcy osiemset osiemnaście złotych dziesięć groszy, który zostanie pokryty przychodami pochodzącymi z emisji papierów wartościowych.
Paragraf czwarty, punkt pierwszy. Ustala się łączną kwotę planowanych przychodów budżetu w wysokości trzy miliony pięćset siedemdziesiąt tysięcy osiemset czterdzieści osiem złotych sześćdziesiąt siedem groszy oraz łączną kwotę rozchodów budżetu w wysokości dwa miliony osiemset dziewięć tysięcy trzydzieści złotych i pięćdziesiąt siedem groszy. Punkt drugi. Ustala się na dwa tysiące dziewiętnasty rok limit zobowiązań z tytułu emisji papierów wartościowych w wysokości dwa miliony czterysta tysięcy, z czego punkt A. Na sfinansowanie planowanego deficytu budżetu w kwocie siedemset sześćdziesiąt jeden tysięcy osiemset osiemnaście złotych dziesięć groszy. Punkt B. Na spłatę wcześniej zaciągniętych kredytów pożyczek kwotę milion sześćset trzydzieści osiem tysięcy sto osiemdziesiąt jeden złotych dziewięćdziesiąt groszy. Punkt trzeci. Upoważnia się wójta gminy Brzeźnica do zaciągania zobowiązań z tytułu emisji obligacji w kwotach określonych w limitach w ustępie drugim, z których obciążenia w okresie ich spłaty nie mogą przekroczyć wielkości długu i kosztów obsługi długu ustalonych w wieloletniej prognozie finansowej gminy Brzeźnica, w części określonej wieloletnią prognozą długu. Punkt, paragraf piąty. W budżecie gminy Brzeźnica na dwa tysiące dziewiętnasty rok w zakresie wykazu zadań inwestycyjnych wprowadza się zmiany jak w załączniku numer cztery do niniejszej uchwały. Paragraf szósty. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Brzeźnica. Paragraf siódmy. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia, a podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Małopolskiego. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem uchwały, proszę o podniesienie ręki. Głosujemy. Wszyscy? Wszyscy za. Dziękuję. W takim razie uchwała została podjęta. No i teraz mamy punkt czwarty, zakończenie sesji, ale jeszcze jakby ktoś chciał o coś zapytać. Pan Wojtek Smagło, radny Chrząstowic.
Mówiliście, że tych małych wewnętrznych wydarzeń, jak to bywa na zebraniach, było bardzo spokojnie. Bardzo spokojnie, bardzo pozytywnie, byłem zaskoczony pozytywnie. Bo to oceniamy tak, więc zawody w takim razem. Pojawiło się zawsze kilka pytań. Eee, pytań. Też mam pytanie od razu zapytać przy okazji właśnie tej sesji. Pierwsza rzecz, którą już e, tutaj Pani Przewodnicząca poruszała, czyli kwestia techniczności konsekwencji. To była właśnie prezentacja i budynku miejskiego, jeżeli chodzi o pierwsza tej komisji Harvard, które wyłączone właśnie kierunku tkaniny. Ja na to zainteresowanie włączałem sobie też, bo tam się zgłaszał, bo udało się to to byłoby fajnie. A mam też takie pytanie Przystępuje do gorącego remontu na remontowanie. Po pierwsze,
Więc no, padło pytanie mniej więcej, kiedy, kiedy takie prace były planowane. To jest druga część i trzecia no, wiąże się z tą drogą akurat strzeżonego spod Filka do Chrząstowic, tam koło pana Rakoczego, robi się tam znowu osuwisko. Robi się tam, tam fragment był utwardzany tego brzegu kamieniem, z tego co pamiętam. Tak, a tam znowu na wysokości pana Rakoczego gdzieś powstaje osuwisko. I taki problem, który ja znowu stwierdziłem obok siebie, kosząc rowy znowu. W zeszłym roku były pobierane rowy. Były pobierane rowy i zrobiono to tak niefortunnie, że droga niedługo będzie nam zjeżdżać, bo po prostu zjeżdża systematycznie rów w dół, a to jest ta droga tutaj od ośrodka zdrowia do, w kierunku kościoła. Więc taki problem też się gdzieś będzie rodził. I poruszono jeszcze jeden temat, też związany z drogami, droga w górę, czyli od kościoła tam do, do mostu. Zdarzają się tam takie rozstępy, szczeliny się robią wzdłuż. No ich standardowe takie łatanie akurat no nie jest skuteczne, bo to zaraz się wykrusza. Czy tutaj ewentualnie w tym kierunku coś udałoby się zrobić, żeby, bo ta droga akurat tam jest w dość dobrym stanie, to nawierzchnia jest fajna, tylko właśnie powstają te rozstępy, te szczeliny i tutaj też mieszkańcy zwracali uwagę, czy no tutaj można by coś podziałać. I jeszcze jedną rzecz zwrócono uwagę, ruszył taki wojewódzki program, nie znam szczegółów doświetleń przejść dla pieszych. Czy tutaj coś w temacie na przykład wiemy, jeżeli chodzi o pozyskiwanie tych, tych środków, ewentualnie czy jakieś inwestycje w gminie w ramach tego programu będą podejmowane. Dziękuję.
Jeśli mogę odpowiedzieć od razu. Jeśli chodzi o Fundusz Sołecki, to bardzo proszę jakby tutaj interesować się bezpośrednio, bo mamy czternaście sołectw, rozdrobnione te, te zadania są, także nie umiem powiedzieć, na jakim etapie to zadanie, zadania są prowadzone. To bardzo proszę, albo, albo na następne spotkanie przygotuję taką analizę wszystkich tych projektów i, i wniosków Funduszu Sołeckiego. Jeśli chodzi o tą drogę, która biegnie ten główny rów, czyli od Nowych Dworów, to dostaliśmy informację od wojewody, tak, że przeszły nam dwa wnioski. No i jednym z tych wniosków jest most i ten odcinek drogi do wału.
Także w tym roku prawdopodobnie będzie wykonany ten odcinek, dlatego też przyglądniemy się, jeśli tam jest jakieś osuwisko. Wiem, że w ubiegłym roku czy dwa lata temu to robiło R Z G W, no bo to jest ich jakby w administracji ten, ten ruch. Jeśli chodzi o, o P K S, no to tak już tutaj mówiłem na posiedzeniu komisji, pewnie to będzie w najbliższym czasie temat, aby spróbować przeanalizować i zaplanować i też takie możliwości uruchomienia na naszej gminie, ale oczywiście ta analiza będzie polegała nie tylko na, na wyznaczeniu takich sieci, ale i też i kosztów. No i wtedy przyglądniemy się, jakie są możliwości udźwignięcia, mimo wszystko, że jest wsparcie z, z, jakby tutaj z budżetu państwa. Było jeszcze pytanie? Oświetlenie. Tak, jest, był taki program, myśmy nie składali, bowiem z prostego powodu, no, no trzeba spełniać pewne, pewne wymogi. Jak zgłaszaliśmy akces i składaliśmy wnioski przy drodze krajowej, gdzie te chodniki są i te przejścia, natomiast przy, przy drogach gminy no, muszą być pewne, pewne jakby tutaj warunki, żeby takie oświetlenie założyć. Był to dość szybko ten projekt, jakby, że tak powiem, ogłoszony. Trzeba na to przygotować dokumentację, więc dlatego też no, tutaj nie składaliśmy żadnych, żadnych wniosków.
Ja mam pytanie jeszcze do Adama. Po ostatniej komisji przekazałeś to pismo do pana, a do pani sekretarz, czy coś się udało do tego domu seniora kupić te... Czy udało się do, kupić do tego domu seniora do Marcy Poręby te wentylatory, czy coś tam dostały te panie już tam?
W trakcie jesteśmy. Części inwestycyjne, remontowe są już są robione, także że po kolei też jesteśmy ograniczeni firmami, bo, bo dobrze, że w Marce Porębie robimy remonty, remont tam pod świetlicę, ale już nam wykonał te, te niektóre zadania, no i po kolei będziemy w trakcie realizować i, i zakupy też robić w miarę, że tak powiem, czasu.
Bo one tam łóżko chciały, jakieś rzeczy. To tyle. To ja dziękuję. A ktoś jeszcze? Jeszcze Andrzej.
Tak, szanowni radni, panie wójcie, panie sekretarz, ja chciałem się zwrócić z takim wnioskiem dotyczącym możliwości wprowadzenia braku opłaty za wynajem i za media w budynkach gminnych, z których korzystamy podczas organizacji imprez, z których całkowity dochód jest przeznaczany na działalność organizacji, które je przeprowadzają. No, kilka lat temu nie było tego problemu, teraz się pojawia. Te imprezy wychodzą różnie, do niektórych się dokłada, w zasadzie jakbyśmy policzyli wszystko, a nie liczymy swojej roboty, to tak naprawdę do wszystkich się dokłada.
Ale też prawda jest taka, że całkowity dochód, tak jak mówiłem, no jest przeznaczany na działalność tych organizacji, na zakup rzeczy, które służą wszystkim mieszkańcom, więc myślę, że no nie ma tu potrzeby, żebyśmy obarczali dodatkowymi kosztami organizatorów, tylko i wyłącznie tutaj zaznaczam w momencie, kiedy te imprezy są organizowane i całkowity dochód jest przeznaczany na tą organizację. Nikt nie dostaje żadnych pieniędzy za robotę i tak dalej. Więc taki wniosek chciałbym złożyć. Myślę, że byłoby to z korzyścią i zachęciłoby być może też jakieś dodatkowe organizacje do tego, żeby pozyskiwać środki od mieszkańców, ale też od przyjezdnych, od gości, którzy tutaj do nas przyjeżdżają. No nie oszukujmy się, że to jest taka dodatkowa możliwość, żeby pozyskać środki na to, żeby do naszej gminy one trafiły, niekoniecznie z naszego budżetu. Więc taka, taki wniosek i taka prośba. Być może będzie potrzeba przygotowania jakiejś uchwały pod ten temat, ale no to, to zostawiam już tutaj do wewnętrznej oceny. I jeszcze taki krótko chciałbym podpytać, czy mamy w budżecie jakieś pieniądze na cmentarze komunalne? Bo też się pojawiło tam pytanie i prośba o wymianę drzwi w kaplicy u nas na cmentarzu w Tłuczani. W zeszłym roku z Funduszu Sołeckiego zrobiliśmy kostkę, wymieniliśmy kostkę brukową, to były tam zadania przez kilka lat, no i teraz chcielibyśmy po raz pierwszy w zasadzie od dłuższego czasu gdzieś tam skorzystać z tych środków na cmentarze komunalne. A to jest drugi temat. Trzeci temat dotyczy chodników przy drodze czterdzieści cztery. I tutaj mam sporo uwag od mieszkańców Tłuczani, bo te chodniki się robi i są praktycznie, a tak naprawdę są we wszystkich miejscowościach na terenie naszej gminy, a nie ma ani kawałka w Tłuczani, więc pojawiła się prośba, żeby podejść do tematu sprawiedliwie i jeżeli będzie kwestia przygotowania projektu pod kolejny odcinek, to żeby tutaj też pomyśleć o Tłuczani i być może jakiś odcinek tam od Półwsia wykonać, tak żeby każda miejscowość miała na terenie swojej miejscowości możliwość takiego bezpiecznego przejścia. I jeszcze jedno pytanie, to jest o dodatkowy kamień, panie wójcie. Ja tam gdzieś się zwracałem, no brakło mi tego kamienia. Te ulewy na początku no, wiosny, w maju dużo szkód nam narobiły, po nich nie były naprawiane drogi, nie było nic zrobione, a kamień, który był w tym roku przydzielony, nie wystarczył. No było go mniej niż w ubiegłym roku. Co prawda samochodów było tyle samo, bo osiem, ale w ubiegłym roku było po dwanaście ton, a w tym roku po dziesięć. Więc no niestety tego kamienia było mniej, a potrzeby były dużo większe, także przynajmniej dwa takie samochody jeszcze bym potrzebował, żeby te największe dziury po prostu gdzieś tam na terenie miejscowości załatać. I to wszystko. Dziękuję.
Bardzo proszę.
Proszę Państwa, tak ogólnie powiem, bo oczywiście te wnioski jedne y, można szybko zrealizować, inne nie. Szanowni radni, ja będę za, na przyszłość prosił, żebyście poka- y, Państwo pokazywali źródła finansowania tych wszystkich rzeczy, bo każdy składa koncert życzeń, a przecież siedzicie, jesteście radni i wiecie, jak jest budżet skonstruowany, są, są środki. I jak pokażecie mi, ja też jestem od tego, żeby, żeby te, szukać tych środków i szukam na środki na te drogi. Dostaliśmy drogi do, do Marcy Poręby czterysta tysięcy, ale czterysta trzeba wyłożyć. No albo tych inwestycji takich nie staramy się o te, o, o te pieniądze i, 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 i dajemy właśnie na takie drobne, wozimy kamień i tak dalej. No coś za coś, bo, bo, bo to jest to, że to nie jest jakby tutaj z mojej strony, że ja nie chcę. Wiecie dobrze, że ja bym też miał spokój, mieszkańcy do mnie też chodzą indywidualnie. Tylko musimy się umówić, bo y, ostatnio nawet przeglądaliśmy y, y, wnioski z funduszy sołeckich, jest projektowane oświetlej na dziesięć lat według mnie, według tej kolejności, co, y, albo inaczej, według tych planów środków finansowych, które planujemy, na dziesięć lat mamy. No my musimy, my, wy musicie, bo mieszkańcy mogą się nie orientować w skali naszych możliwości finansowych, ale wy musicie i musicie też racjonalnie do tego podchodzić. No bo no chyba, że będziemy bardziej gminę zadłużać, ale myślę, że to nie jest y, ten kierunek. No po prostu mamy taką strukturę gminną, taką mamy infrastrukturę rozbudowaną, bogatą, że no nie jesteśmy w stanie wszystkiego y, załatwić. Ostatnio miałem spotkanie z mieszkanką, no wszędzie drogi są porobione, u niej nie. Po znajomości robię gdzieś asfalty, wszędzie robię, natomiast nie u niej. No, no, ludzie są rozgoryczeni, no bo rzeczywiście te drogi się poprawiły, no i ktoś gdzieś nie ma, no i, i on oczekuje, no ale tych środków na tyle nie ma, no wiecie dobrze, no staram się na każdy obszar środki finansowe dawać, no nie możemy z jakiegoś jednego obszaru zrezygnować, no bo wiadomo, kosztem innego, więc też te, ten kamień wcale nie jest mniej, jak było w ubiegłym roku, tylko więcej potrzeb, no i, i też podzielność, jak było, nie wiem, jak było, tak, bo nawet nie wiem, że było większa tonaż w ubiegłym roku, no chcemy, żeby to też było jakoś, jakoś podzielić, żeby was jak najbardziej tutaj zaspokoić potrzeby mieszkańców, także no chętnie, tylko, tylko no pokażcie też, natomiast tutaj, aby wnioskujecie, tu zwolnić, tam, żeby nie płacić, ale tu znowu, żeby dać pieniądze, no nie da się tak.
Ale może nie tyle zwolnić z samej opłaty, bo na pewno media, każdy organizator musi sobie zapłacić. Koło gospodyń czy tam coś, jak robimy zabawę, to za media się płaci, tylko ta opłata tam jest chyba czterysta czy ileś złotych, to są duże koszty. To jak jest budynek w danej wsi i koło gospodyń robi czy straż, to bez sensu, żeby oni płacili, to tylko te media, to o to chodzi.
Yy, tak, a panie wójcie, ten...
Państwo możemy, tylko żebyście później nie mieli pretensji, że na to nie ma tamto.
Ale to nie jest aż takie nagminne, bo coś...
No, słuchajcie, no, no, ziarko do ziarka.
A te dwa samochody kamienia, to jakoś się pan wójt wyskrobie.
No ale dwa samochody do kamienia do Tuczania, a pozostali nie chcą?
No nie, ale nie zgłaszają, zgłasza Tuczań, a y, mieszkaniec widzi,
Chcą, bo chodzą. Jakże nie zgłaszają? Szanowni Państwo, sołtysi przychodzą, mieszkańcy przychodzą, to jak mamy różnicować te wnioski? To radny jest ważniejszy od sołtysa?
niekoniecznie panie wójcie, ale mieszkaniec widzi, że ma dziurę przed domem i nie wyjedzie samochodem i chodzi i nudzi wszystkich dookoła.
No.
Pana nudzi, radnych nudzi, sołtysa nudzi, wszystkich. No to,
To nie no, takie, no oczywiście, że to dziury nie możemy zrobić.
to wie pan, o co chodzi.
To, to nie chodzi o, o, o dziurę, bo dziurę to...
Jak droga nieprzejezdna, to trzeba ją podłatać i trzeba ten kamień jakoś wymyślić.
To naturalnie, to nie ma o czym mówić, to naprawiamy, zgłaszajcie i tak dalej.
Hmm.
Nie, nie, ja wcale tu nie mówię, że tych dwóch samochodów kamienia nie będzie, nie? <laughs> Tylko mówię, aby obrazuję skalę jakby tutaj tych działań i tych wniosków, żebyście też mieli i macie na pewno tą świadomość.
Znaczy tu ja jeszcze chciałem dopowiedzieć, bo ci wszyscy mieszkańcy byli wysłani do mnie, żebym ja ich po prostu, żebym ja im rozdzielił te samochody. Musiałbym te samochody podzielić na cztery części i prosić, żeby po dwie tony było rozłożone i żeby była zasypana jedna dziura, a druga żeby została, tak żeby widzieli, że coś się zrobiło, a tak naprawdę by się nic nie zrobiło. Bo no, z tego, co miałem do podziału, nie było możliwości. Może gdyby nie te burze majowe, to jakoś by było, ale no niestety no taka, taka była. Musimy pomyśleć o tym, nie wiem, czy mamy takie pieniądze na usuwanie klęsk żywiołowych tutaj w gminie zabezpieczone, czy są takie środki. Jeżeli nie ma, no to być może to będzie też temat na przyszłość, żeby mieć taką rezerwę w razie czego nie wykorzystamy, to przekażemy pod koniec roku na, na coś innego, a jeżeli będzie potrzeba, to wykorzystamy.
Mhm.
No nie wiem, jak to wygląda.
Szanowni Państwo, macie doświadczenie, będzie przyszły projekt budżetu, trzeba podjąć odważną decyzję. Schodzimy z tego, dajemy na kamień. Schodzimy z tego, dajemy na to. To jest wasza kompetencja, wasza decyzja. Zawnioskujecie. Macie doświadczenie, mało kamienia, to robimy mniej asfaltu, robimy to. No bo, no bo z czego ja mam te, te środki wziąć w tej chwili na te zadania? Albo zwiększamy tam, nie wiem, o sto dwieście tysięcy deficyt i, i, i przeznaczamy na to zadanie. No, musimy taką decyzję podejmować przy uchwaleniu budżetu.
Słuchajcie, miała być krótka sesja. Ktoś jeszcze coś? <laughs> W takim razie, szanowni państwo, zamykam dziewiątą sesję ósmej kadencji Rady Gminy w dniu dzisiejszym. Dziękuję bardzo.